Cześć! Witajcie w drugim odcinku z serii Minecraft na moim kanale. Chciałbym wam powiedzieć, że już daleko doszłem na tym naszym świecie. Mam nawet tą zbroję skórzaną. No i jesteśmy. Pójdę spać. To jest moja taka chałupa tymczasowa. Dobra, przenosimy się. Taki mam ekwipunek, miałem inny, ale powiem wam, że Creeper mnie wybuchnął i musiałem się odrodzić tam na początku. Już daleko jestem. Dobra. Trzeba piasek rozkopać, bo nam się bardzo przyda piasek. Ale nie to, bo my tego nie chcemy przecież. I ten, przepraszam was bardzo za tamten odcinek, wiem, krzywy ekran, ale coś mi z kamerą przesunęła się w odcinku, no i nie zauważyłem. Dlatego bardzo was przepraszam. No i kopmy. O, krówcia tam była. No i tak jak widzicie, mamy pana Stefana, starego pana Stefana. I zobacz diaksy, złoto, slimebole. Bo tą świątynię pustynną napotkałem. Czekaj, gdzie ja miałem iść? Tam chyba nie byłem. Kurde, mi ta droga się myli. Stamtąd przyszłem. Tak, przyszłem stamtąd, idę dalej. A masz! Dobra. Ciebie też muszę, niestety. Ej! Kurde, miecz mi się zniszczył. Dobra. Nie uciekaj, bo się źle skończy dla ciebie. What? What? Dobra, mieczyk.
Jeszcze warto by było, jakbym znalazł parę piesków, bo by mi się przydali do akcji. Chociaż miałem jedną akcję z pieskami i się źle zakończyła. Dla mnie. Ja zginąłem, weszłem do świątyni pustynnej raz. Nie nacisnąłem na nie, żeby one sobie siadały, no i poszły za mną i odpaliły dynamit. Znaczy TNT. Drewna nie będę w tym odcinku kopał, bo nie potrzebuję. Ale coś bym już w tym odcinku zrobił na przykład. Nie wiem. Na przykład dom w górze? Takie coś. Nawet dobre by było. Ale to już chyba w następnym odcinku zrobię, ale nie wiem jeszcze. Może w tym. O! Węgiel. Kurde, za dużo go tu jest. A ja tyle do tego nie potrzebuję. I ten... Zrobię sobie intro jakieś, jeszcze nie wiem jakie, ale planuję zrobić je. Może dzisiaj. Właśnie nie, dzisiaj nie będzie chyba. Ale gdzieś w niedzielę może zrobię. Bo tylko wtedy będę miał czas na zrobienie tego odcinka. Kurde, co ja narobiłem? Kurde, jak ja mam tu wstać? Dobra, używam materiały niepotrzebne. Trzeba zakosić to. Czekaj, żeby nikt nie wiedział, że tu coś było. Kopiemy. Nie tak? Tak. I ten odcinek będzie trwał, no tak jak każdy mój z Minecrafta, gdzieś 10 minut około. No, gdzieś równe 10 minut. Kurde, tu mam.
Dobra, idziemy dalej w świat. O, jo, wioska NPC. I latająca góra. Jakie zjawisko tu mamy. Dobra. A tu coś jest. Wolałbym tam nie iść. Jakaś śmierć się tam. Co ja mówię? Śmierć, nie śmierć. Śmierć. Do zombiaków wolałbym nie iść, ale i... O! Zabiłbym go, ale tu bym się nie zabił, ale poszkodowany bym był. Pajęczak? Nie. Konik. A, mała wioska NPC. Myślałem, że coś większego będzie. Co nawet nie... A, jest jeden Villagers. Co? No i ziemniaczki. Kurde, co ja zrobiłem? Powiedziałem co do Villagersa. Ale ja umiem z nimi rozmawiać. Powiem wam. Ziemniaczki. Pan ziemniaczek. <laughs> O, koperek tu rośnie. To ja zbiorę, bo ja mam nazwę koperek. A ja lubię koperek. Właśnie, jeszcze będę sprzedawał właśnie villagersom koperek. A ich jest tu sporo nawet. Koperek mi dałaś! Koperek! Rośnie na koperku. Koperek! Panie Villager, chcesz koperek? Co? Smaragd za sztabkę złota? Nigdy. I to za 8. A, nie, bo ja chcę koperek sprzedać. A mogę ci to dać. Hahaha. Koperek, koperek, sprzedajemy perek. Koperek, perek, koperek.
No i teraz byśmy już chyba zakończyli ten odcinek. No wiem, dla niektórych krótki pewnie. Dla mnie też tak jakby wydaje się, że krótki. Ale to 10 minut trwa. I naprawdę, na YouTubie przesłać taki film to z 2 godziny trwa. Naprawdę długo. O. Kurde, fajna góra. A może tu zrobię chałupę? No, już mam pomysł na życie. No to żegnam się z wami. Do zobaczenia. Cześć! I pamiętajcie, dawajcie łapki w górę.